Pokażę wam, co pakuję na wakacje nad morze. To tak, więc pokażę wam, co pakuję. Pierwszą sukienką jest razem ten bałwan z tyłu, ale to jest taka różowa sukienka. Druga sukienka to jest taka, ona jest na plaży lub po domu lub chodzeniu, no nie wiem, taka. Trzecią sukienką to jest taka też na plaży lub chodzenie po domu. Taka. Hmm, chyba czwartą sukienką to jest taka sama jak ta różowa, tylko że ona jest taka. Przed ostatnią sukienką ona jest taka, taka sukienka. I ostatnią sukienką to jest taka sukienka. Teraz spodenki. Nie wiem, czy mówiłam, ale teraz będą spodnie. Pierwszą parą, jaką biorę, to jest taka, tylko że ona jakby jest odwrócona już z metką. One są takie. Kolejne są takie spodenki, ale nie wiem, czy będę jej chodziła, bo tutaj, no nie wiem. Ale będą takie. Mama będzie musiała to wyprasować jeszcze tutaj, bo to było jakby o tak. Mi się nie podoba i mama to będzie musiała wyprasować. Ten dół. Kolejne to są takie, tylko one też są z metką jakby tu, bo nie chcę się ich obracać. One mają takie koronki na dole. Zwykłe czarne, tylko że koronki mają na dole. Kolejne są takie fioletowe spodnie. Też są obrócone na dół przodu, bo mi się nie chce tego obracać. Mam takie ogrodniczki czarne, zwyczajne czarne ogrodniczki. Kolejną rzeczą to są takie coś, tylko że nie wiem, co to będzie dla mnie dobre. To ma takie ten. O, coś. Teraz kombinezony. Tak, więc biorę mało spodni. I dobra, i taki kombinezon biorę. Taki, on jest taki. Tylko że nie chcę mi się go obracać. No taki najzwyczajniejszy kombinezon, tylko on jest taki luźny. Do zawiązania. Biorę taki jeszcze kombinezon z palmy. Kombinezon taki serduszka, tylko on jest taki na ramionczka. Przepraszam za moją mamę i za hałasy. On jest taki na ramionczka, on się wydaje duży, ale to można jakby, no, on jest nie dobry, tylko ramionczka trzeba będzie to poprawiać, jak będzie mi tam wygodnie, bo mi będą spadały ciągle. Teraz będą koszulki. Od razu mam już tu pokażę taką koszulkę, taki top jakby. Um, biorę taki i ma taki pasek i no, jak coś robię, to on mi się podbija, więc to mówię, że to top. Nieważne za tą końcówkę. Kolejną rzeczą to jest taka bluzka, ona też jest taka jak top, tylko że ona jest bardzo taka dłuższa i tylko jak się podniesie ręce do brzucha, że brzuchek, brzuszek widać. Kolejną bluzką to jest taka bluzka w takie... Jest to krótki, no już zwykłą bluzeczką taką.
Kolejną bluzką to jest taka bluzka. Taka zwyczajna, najzwyczajniejsza bluzka. Kolejną bluzką to jest taka bluzka, taki top jakby. O, tak wygląda. O, tak wygląda i no ma tutaj tylko krup, szeroka zabrata, ale tutaj ma jakby tutaj dół krótszy, a czy no tu krótszy, a tu dłuższa. Więc kolejną bluzką to jest taka bluzka, tutaj się tak jakby, no są takie napisy, no takie prawie najzwyczajniejsza bluzka. Biała, no taka. Kolejną bluzką to jest taka szara, to jest taka sama jak tamta różowa, taka taki jakby kremowy i ona jest jakby taka sama. No. Ja wiem, że biorę dużo bluzek, a mam tylko kilka par spodni. Nie wnikać. Ogólnie to już ostatnia bluzka to jest taka z Belli, od Bella, Bella Style. No wiadomo, taka bluzeczka. Teraz pakuję skarpetki i majtki. Tego już nie będę pokazywała. Sorry, biorę tylko kilka skarpetek, no bo biorę też długie spodnie. W razie, w razie czego jakby było zimno. Ogólnie spakowałam majtki i kilka skarpetek, teraz coś długie, jakieś spodnie czy coś. Biorę w sumie tylko jedną parę. W sumie dwie. Sorry za moment. Teraz będę pakowała do kosmetyczki takiej coś. Biorę taką nawilżającą chyba pomadkę, no taką pomadkę bezbarwną. Biorę taką pomadkę z Avonu. Biorę jeszcze taką pomadkę. Taką samą, taką bezbarwną też, nawilżającą. Takie perfumy. I takie chyba trzy gumki biorę. Trzy gumki. Jednej biorę trzy gumki. To wygląda spakowana kosmetyczka. I jeszcze biorę taką koszulkę, tylko top. Zapomniałam o nim. No i jeszcze ją taką biorę koszulkę ogólnie. I to będą stroje kąpielowe. Jakie będę brała stroje kąpielowe ogólnie, bo biorę trzy. Bo w sumie tylko trzy mam. Więc pierwszym strojem kąpielowym to jest on taki. No już pokazuję. Właśnie jest taki. No, takie majtki, nie będę nic za dużo pokazywała, ale on jest taki, majtki są zazwyczaj są w takim kolorze. I one nie mają żadnego tutaj druku, tylko ten jakby stanik ma, o. Tylko jakby nadruk, a majtki są zwyczajne jakby do stroju kąpielowego. Majtki. Kolejny strój kąpielowy to jest on taki, on jest jednoczęściowy ma, i taki wygląda z tyłu i jest taki.
Kolejny, pokażę wam, takie są majtki, one mają tu, takie te. I taki jest jakby stanik. O, czekaj, się tutaj zawinęło. I on jest taki. Tu tak. I tu tym jakby... Um, a, nie mogę złapać. Y, tu trzeba jakby tak i ma tutaj wszystkie kokardkę, a tu nie. I tutaj będzie, nie umiem tego zapinać jakby, ale z tego ma być taka jakby koniczynka. O, coś, coś takiego, nie wiem, chyba mi wyszło, nie wiem, ale coś takiego ma wyjść z tego. No. Dobra, teraz pokażę wam piżamy, które biorę, bo w sumie biorę dwie chyba. Pierwsza piżama ogólnie tu są taka koszulka, ogólnie biorę inną, inne spodenki, zaraz wam pokażę jakie, bo ogólnie tamte do tego, bo były takie same, co nie tylko, że mi się gdzieś zgubiły i nie wiem ogólnie, gdzie są te spodenki do tej koszulki. A spodenki one są, czekajcie, wyznaję. I takie spodenki będą do tamtej piżamy. Ogólnie takie zwykłe szorty jakby, tylko że tam w tamtej koszulki, oczywiście mi się, jak mówiłam, spodenki do tamtej koszulki. <laughs> No mi się zgubiły do tamtej koszulki spodenki. I kolejne już przyniosę. Do tej koszulki też miałam spodenki, ale one mi się popsuły, więc biorę takie w krówkę spodenki. I ona ma jakby tu jest... Um, pokażę wam ten ogólnie tutaj. No z tej bajki ja to już przewracam na drugą stronę, bo tak... I tak wygląda, już nie będę to poprawia. Ona tak tu wygląda i... No. Teraz pokażę wam fidget toysy i co jakby biorę takie, no, co biorę ogólnie, jakby jakieś tam zabawki, czy jakieś klapki, czy coś. Yy, no, nieważne. Dobra, przepraszam tutaj, ale będę pakowała do tej jakby kieszonki takiej, bo ona jest tam taki na sam dół, bo będę pakowała do tej, ale ja biorę ogólnie, eh, ja biorę wszystkie fidget toysy, które mam. Pierwszy nie pamiętam, jak się nazywa, a to chyba jest Simple Dimple. Takie coś biorę, no, jak mówiłam. Tylko o, rzucam tam na dół muszę. Bo ogólnie to jest tam takie głębokie. Tylko nie, nie wiem, jak to pokazać, ale tam no na dół tam się wiesz. No tam jest, o widzicie, to jest samo głębokie, to jest na samym dole. Ogólnie, dobra. Drugie tutaj. To jest taki popit lodzik. On jest trochę brudny, ale trudno. Będę go myła najwyżej, jak będę nad morzem. Myję go i wrzucam. Biorę takiego pieska, tylko że on jest brudny, więc będę go myła też jakby, znaczy będę go chyba teraz myła, bo no będę go teraz myła, bo on jest strasznie brudny. Więc widać, widzimy się jak umyję, a w sumie wam pokażę jak ja myję, więc nie widzimy się jak umyję, tylko widzimy się tak, więc idziemy.
Tu Franek, idziemy do łazienki i pokażę wam, jak myję e, tego jakby to, bo ja będę to pierwszy raz ogólnie myła, bo to jest trochę, no nie jest trochę brudne, ale jest brudne, no. To się strasznie klei. Znaczy nie klei, ale no. Mam pokazać. Dobra, jednak nie klei się. Dobra. Umyję to i tutaj właśnie tak patrzę, czy to nie jest takie mokre i ja to umyję poza kamerą to mydłem, bo chyba tego się nie da wodą. No. Um, <laughs> o, ja go umyłam, ale mi spadł i nie, nie mogłam go doczyścić, już nie chce mi się, oj sorry, e, nie chce mi się jakby go doczyszczać, ale będę go już takiego pakowała i trudno. Najwyżej go domyję, jak będę y, nad morzem jakby. Kolejne rzeczy to jest, to jest takie squishy, no, taki squishy. I pokażę wam teraz, co wszystko biorę, bo nie chce mi się tak nagrywać. Ten, dobra? To biorę takie Simple Dimple, to jest awokado, o, nie chce mi się złapać, o sorry. To jest takie awokado, Simple Dimple, no też jest brudne, ale dobra. Takie. Takiego jeszcze popita biorę, ale to będę chyba pakowała do tej kieszonki, żeby się no jakby zmieścił. Zobaczę jeszcze. Albo jednak do tej kieszonki będę go pakować. Ogólnie takie rzeczy biorę. Tu taki tangle, gniotek, takie coś, no to Simple Dimple, takie i takie dwa gniotki, bo ja tam resztę spakowałam jakby i teraz będę to pakować. To wszystko jakby. Y, ja tą ośmiorniczkę jakby biorę y, ze sobą, ale no jakby nie chcę jej tu pakować, bo ona tutaj mi się wydaje, że ona się nie zmieści. Jeszcze sprawdzę, a jak nie, to będę brała jej po prostu albo jej nie biorę, albo spakuję, wiesz, znaczy wiecie, um, um, no wezmę ją luzem jakby, jakby albo otworzę walizkę i ją tak po prostu spakuję.